Siema, trochę mnie nie było, co nie? No, z jakieś 2 miesiące, bardzo krótki czas oczywiście. A już nie wspominajmy o bardzo dużej regularności przed moim ostatnim filmem. W każdym razie mam już, spokojnie, ja już wracam, nie wiem na jaki czas, ale filmy na pewno pojawią się trzy filmy, które już zmontowałem i do dwóch z nich mam już miniaturki, a do jednego tylko to jest kwestia czasu, mam już zaplanowane, kiedy je wypuszczę. No i to chyba co chciałem wam powiedzieć, ale w sumie korzystając jeszcze z tego, co chciałem pogadać, to chciałem powiedzieć jeszcze, że chciałem przeprosić Ikwisa za tą sytuację z Wolfim oraz z tym, że udostępniłem Wolfiemu moją konwersację z Ikwisem, co było głupie, ponieważ ja się w ogóle nie spodziewałem po Wolfim, że zrobi coś takiego i Ikwis mi mówił po prostu nie, że nie powinienem, no i rzeczywiście ma rację, więc co tutaj dramy w ogóle z Wolfim, to ma trochę jego, co on tam powiedział, to ma rację trochę, ale nie wiem, po co bynajmniej wyciągał takie brudy w ogóle gagi z konwersacji ze mną oraz wycinał z kontekstu. Na przykład wspomniałem mu już przecież, że to, co mu mówię na priv, no to przecież nie jest nic, co Ikwis kiedyś powiedział, a raczej moja wersja wydarzeń, ale on postanowił sobie to wyrwać z kontekstu i on wam tego w filmie pewnie powiedział. Więc mi się wydaje, że takich punktów, których on tam miał źle, to może być więcej, a nawet kilka tam też wyłapałem. W komentarzu pod jego filmem też napisałem, no ale to tyle, co bardziej chciałem z wami wam pogadać. No, trzymajcie tam się i mam nadzieję, że jakieś wyświetlenia uda mi się jeszcze uzyskać, ale mam nadzieję, że się cieszycie z mojego powrotu i mam nadzieję, że nie wkurzę was, że mówię ciągle mam nadzieję, nie ktoś to... Mam nadzieję, że ktoś policzy, ile razy powiedziałem mam nadzieję. <laughs> Haha. Dobra, w każdym razie do widzenia Państwu. No pa.